Także działa. No ale dobra, stwierdzamy, stwierdziliśmy, że jednak no, komputer za dużo bierze internetu i w ogóle po co nam to wszystko konfigurować. Coś innego, tylko chciałbym mieć dostęp do tego internetu. To co możecie zrobić? No, pokazałem wam akurat tą opcję darmową, czyli zrobić sobie na ser- serwer własny. Druga opcja jest po prostu płatna. Mianowicie... Jest. O, house.
Bardzo się cieszę.
Pierwszeństwo. Dzień dobry.
Co?
Kupcie sobie jakiś router, czy to zwykły T P-Linka, czy jakiś gamingowy, a jeśli szukacie jeszcze jakiejś innej innowacji, to sobie kupcie router, w którym może być Decepticon jakiś.